Jeśli tak jak ja lub podobnie trenujesz 30 lat, 20 lat, jesteś już po 40, zbudowałeś już jakąś tam masę mięśniową, to ja radzę skupić się teraz na poprawie jakości, definicji, symetrii, może zwężyć talię, tak jak ja to robię, ale nie skupiać się już na tym masowaniu. To, co miałeś zbudować, już zbudowałeś i dla swojego zdrowia przede wszystkim, dla jakości życia, lepiej będzie, jak skupisz się na poprawie właśnie tej jakości, tej definicji, tej takiej symetrii, gdzie ta szerokość barków będzie współgrała z wąską talią, a już nie będziesz się skupiał na tej masie mięśniowej, która, no nie oszukujmy się, po 40 już tak łatwo, a nawet bardzo ciężko będzie ją można zrobić. <clears throat> Niestety będziesz musiał skupić się na tym, żeby dorzucić mocno pewnie środków dopingujących, żeby ta masa po 40 jeszcze szła. Nie wiem, czy to ma sens. Tak jak mówię, jeśli trenujesz przynajmniej 20 lat, jesteś po 40 roku życia i masz tą masę mięśniową odpowiednio już zbudowaną, to ja proponuję skupić się na poprawie tych szczegółów, gdzie wizualnie potem możesz wydawać się większy, a niekoniecznie już to będzie widać na wadze.